Siema, ja jestem Sfirus kropka P L, a dzisiaj mój pierwszy odcinek, na którym przetestuję ogólnie, jak tam mnie przyjmiecie, czy przyjmiecie mnie dobrze, czy nie. Zagram jakieś takie dwie gierki i po prostu nagram taki pierwszy odcinek. Ogólnie to yy, nie patrzcie na pucharki, bo to jest tak jakby moje drugie konto. Na pierwszym mam też nie za dużo, mam dziesięć, prawie jedenaście tysięcy, ale już ogólnie prawie nie gram w Brawl Stars i będę robił zazwyczaj odcinki z Fortnite'a lub jak chcecie, no to piszcie w komentarzach, co bym mógł nagrywać, to ja się postaram to nagrać. Każdego widza będę traktował tak samo, przyjmę tak samo. Dobra, wreszcie. Ten bot mnie tak denerwował. No, pierwsza gierka, winek. Druga gierka, myślę, że pójdzie mi podobnie. Ogólnie wiem to, że jestem słaby, nie musicie mi tego pisać w komentarzach lub hejtować. Ojeju. Będę się z nim bawił w kotka i myszkę.
O nie. Oj, oj. No. Trochę teraz pie-, trochę teraz rozwaliłem tą gierkę. Jak będziecie chcieli, żebym zrobił jakiś mały opening, to się postaram. Albo coś. Nie wiem, piszcie, co bym mógł nagrać. Ja spróbuję to nagrać. I ogólnie pozdrawiam wszystkich, którzy dotrwali do końca. No i jak ktoś dotrwał do końca, to mógłby zostawić suba z dzwonem i łapeczkę w górę. Siema.